Poprzednim razem mówiłem o podstawowej zasadzie techniki wspinaczkowej, jaką jest zasada trzech punktów podparcia. Dzisiaj chciałbym uzupełnić ten temat i powiedzieć kilka słów o innej, niemal równie fundamentalnej regule, to znaczy regule prostych rąk. We dwie tworzą one absolutny fundament wszelkiej wspinaczkowej techniki i jakiegokolwiek wspinaczkowego rozwoju.
Audio Jungle.
Na czym polega zasada prostych rąk? W najogólniejszym ujęciu polega na tym, że w trakcie wspinania, nie licząc samego momentu wykonywania ruchu, staramy się trwać cały czas w przysiadzie. Także nogi mamy zgięte i dzięki temu przenosimy na nie ciężar naszego ciała, zaś proste ręce nie męczą się trzymaniem przy bloku. Sztuka nie jest łatwa, szczególnie na początku. Niemniej po jakimś czasie okazuje się, że taki sposób wspinania znakomicie uruchamia nam elastyczność naszych bioder. I dzięki temu jestem w stanie wykazać się dużo większym zasięgiem moich ramion, niż to się dzieje, kiedy ręce mam zgięte. Wspinanie nasze przestaje być jedynie domeną naszych bicepsów i przedramion, a staje się aktywnością angażującą całe ciało. W ten sposób jest i łatwiejsze, i przyjemniejsze. Dwie podstawowe pozycje, które pozwalają Wam zachować proste ręce w trakcie wspinania. Pierwszą jest przysiad na nodze. Jedna noga wyprostowana, druga noga ugięta, pośladek jak najbliżej pięty. I od razu mamy podstawowy techniczny manewr we wspinaniu, to znaczy przeniesienie ciężaru ciała pomiędzy jedną nogą a drugą. Druga podstawowa pozycja pozwalająca zachować proste ręce to popularna żabka. Nazwa wzięła się z tego, że przyjmując tę pozycję, wspinacz wygląda jak żabka.
A skoro mówimy o elementach poprawnej techniki, musimy też powiedzieć o elementarnych błędach. Błąd pierwszy, najprostszy. Wspinamy się nieustannie mając zgięte ręce, co poza wszystkim sprawia, że męczymy się o wiele szybciej, niż moglibyśmy się męczyć, wspinając się poprawnie. Błąd drugi. Odchylenie ciała do tyłu, które pozwala zachować wyprostowane ręce, ale nie poprzez obniżenie środka ciężkości i ugięcie nóg, ale poprzez zwiększenie siły, która działa na nasze ręce. A jak to wyglądać powinno poprawnie? Przy wszystkich wspinaczkowych manewrach biodra zostają na dole i tym samym zasięg naszego ciała jest maksymalny. A kiedy tylko wejdę w pozycję niepoprawną, skraca się nieraz nawet i o metr. No i tradycyjnie kilka nietrudnych ćwiczeń. Ćwiczenie pierwsze, które właściwie już żeśmy widzieli. Wybieramy sobie dobry chwyt, stopnie znajdujące się symetrycznie po dwóch stronach tego chwytu i proszę bardzo, przenosimy ciężar ciała z jednej nogi na drugą. Biodra nisko, ręce proste, ciało porusza się na rękach jak piłka zawieszona na sznurku. Przy okazji możemy magnezjować za każdym razem. Ćwiczymy inny podstawowy element wspinania, magnezjowanie w trakcie wspinaczki. I tutaj ważna uwaga, panie i panowie, nie oszczędzamy na magnezji. Magnezja jest od tego, żeby było jej w woreczku dużo i żeby ręka zanurzyła się w niej cała. Albowiem nigdy nie wiemy, którą częścią dłoni przyjdzie nam łapać chwytów. Ćwiczenie numer dwa. Robimy rzecz podobną, ale teraz już mamy do czynienia z prawdziwym wspinaniem, tyle że w trawersie. Staramy się, ażeby przez cały czas naszego trawersowania ta ręka, która jest wyżej, pozostawała prosta. Niekiedy przy ruchach w dół będzie to od nas wymagało wykonania przysiadu na nogach w trakcie wykonywania ruchu. Nie przejmujcie się błędami, które będą wam się zdarzać na początku, tylko spokojnie, pod koniec rozgrzewki zróbcie sobie dwa takie trawersy za każdym razem, gdy jesteście na ścianie i dążcie do tego, żeby to ćwiczenie wykonywać coraz lepiej i lepiej.
To, co zrobimy teraz, będzie o tyle trudniejsze, że trzeba się będzie wspinać do góry. A w tych warunkach zachowanie zasady prostych rąk jest rzeczą nieco bardziej skomplikowaną. Skupmy się najpierw na detalu. W trakcie wykonywania ruchu do góry moje ręce muszą się zgiąć. Istotne jest jednak, ażeby siła, której używam, wyszła z nóg, które dzięki temu, że są zgięte, mają tej siły dużo. I uwaga, złota zasada. Gdy tylko łapię chwytu, robię przysiad. I przysiad. Kiedy podchodzę nogami do góry na stopniach, muszę dbać o to, żeby moje biodra nie podchodziły razem z nogami do góry. Nogi podchodzą, biodra zostają. Z nóg wyprowadzam ruch. Przysiad. Nogi podchodzą, biodra zostają. Z nóg wyprowadzam ruch. I przysiad. Teraz zobaczymy Mary już w realnej sytuacji wspinaczkowej. A ja przypominam, węzeł na końcu liny jest obowiązkowy zawsze. No i uwaga, przyglądamy się teraz temu, jak Mary wykorzystuje technikę, o której właśnie mówiliśmy. I zwróćcie uwagę, po każdym ruchu biodra idą w dół. Hasło przykuc, które powinno pojawić się w waszej głowie po złapaniu każdego chwytu, może się okazać bardzo pomocne. Ręce są wyprostowane przez cały czas ustawiania się do ruchu, dzięki czemu sam ruch może być wyprowadzony z nóg. Co więcej, zasada prostych rąk sprawia, że biodra Mary pozwalają jej balansować ciałem i tym samym e, przenosić ciężar ciała w sposób e, znakomicie ułatwiający wspinanie. W momencie, w którym obniżycie swoje biodra i rozluźnicie je, one same będą podpowiadały wam, gdzie się powinny znaleźć i jak się powinniście ustawić. Po prostu dlatego, że każde ciało dąży automatycznie do uzyskania równowagi. Zanim powiem to, co mam teraz do powiedzenia, mała informacja terminologiczna. Rozróżniamy trzy podstawowe rodzaje chwytów wspinaczkowych, jeśli chodzi o sposób ich łapania. Nachwyt. Brzydkie słowo, ale po kilkudziesięciu latach formowania się języka wspinaczkowego nie do zmiany. Odciąg gdy łapiemy chwyt z boku i wreszcie podchwyt, gdy przyjdzie nam go złapać od spodu. I teraz człowiek dociekliwy, a przewrotny mógłby zadać inteligentne pytanie. Jak działa zasada obniżania środka ciężkości ciała, jeśli mamy do czynienia z odciągiem? No bo przecież, jeżeli trzymając takiego chwytu, ja zadziałam biodrami w dół, to ręka mi z tego chwytu wyjedzie tak niechybnie, że nawet nie jestem tego w stanie pokazać. I teraz okazuje się, że tak naprawdę zasada obniżania środka ciężkości ciała polega nie na tym, że biodra mają iść w dół, ale na tym, że biodra mają nam się odsunąć od chwytu, którego trzymamy. I dlatego, gdy mamy do czynienia z nachwytem, będą się one zbliżały do ziemi, tak jak żeśmy to widzieli. Ale gdy mam do czynienia z odciągiem, moje biodra pójdą w bok. I dzięki temu ten odciąg będzie pracował. I uwaga, drugi odciąg i biodra w drugą stronę. Nasz dociekliwy towarzysz niech teraz nadstawi bacznie ucha, albowiem z odciągami poradzić sobie łatwo można, korzystając z jeszcze jednej techniki, o której jak dotychczas nie powiedzieliśmy ani słowa, a która skądinąd niedługo wejdzie do waszego żelaznego repertuaru. Na razie przyda się przy odciągach. Może się bowiem okazać, że zamiast przysiadać na nodze, co jest skądinąd pozycją bardzo wygodną, mogę tę samą nogę, wciąż opierając na niej ciężar ciała przy obniżonym biodrze, skręcić do środka i ustawić się twarzą do chwytu odciągowego, którego trzymam. I ta pozycja również jest bardzo wygodną pozycją na odciągu. I uwaga, druga ręka. Nie bądźmy fanatykami jednej techniki. Równie dobrze można tak. Albo nawet tak. A teraz siedzę w równie wygodnym przysiadzie i pamiętam tylko o tym, żeby biodro zbliżyło się za każdym razem do pięty i żeby ciężar ciała opierał się bądź na nodze, która jest zgięta, bo na niej siedzę, bądź na nodze, która jest zgięta, bo ją skręciłem.
A teraz ćwiczenie. Nieco bardziej zaawansowane technicznie, e, operujące na pracy e, w chwytach odciągowych, a jednocześnie cały czas ćwiczące e, pozycję z biodrami opuszczonymi nisko oraz to, co się dzieje w trakcie wspinania, gdy chcemy tę pozycję zachować i właściwie ją wykorzystać. Marysia, zapraszam. Znajdujemy dwa odciągi położone blisko siebie, działające w przeciwne strony i dwa stopnie symetrycznie po dwóch stronach. I uwaga, lewa ręka w odciąg, prawa noga skręca się do środka, prawa ręka w odciąg i przechodzimy na drugą nogę, kolana idą na zewnątrz, siadamy na lewej nodze i teraz lewa noga do środka, lewa ręka w odciąg i przechodzimy w prawo kolanami na zewnątrz, tak żeby lewa ręka zaczęła dobrze pracować na odciągu, a ciężar ciała spoczął na prawej nodze. Zobaczmy to jeszcze kilka razy. Skręt, prawa ręka i przejście ciałem. I uwaga, skręt, lewa ręka i przejście ciałem. I uwaga, druga wersja tego ćwiczenia, w której będziemy przechodzić z jednej bocznej pozycji w drugą. I uwaga, jest lewa noga skręcona, lewa ręka na odciąg i z odkręceniem ciała przechodzimy od razu do skręconej prawej nogi na stopniu. Bardzo ważna rzecz, bioderka idą nam nisko, lewa ręka i nisko na biodrach w prawo i prawa ręka i nisko na biodrach w lewo. Im dłużej będziecie to ćwiczyć, tym płynniej i tym lepiej ten ruch będzie wykonywany, a ktoś, kto delikatnie przytrzyma Was za woreczek od magnezji, będzie tylko pomocny w poprawnym wykonaniu tego ćwiczenia i w udoskonaleniu swojej podstawowej techniki wspinaczkowej, techniki prostych rąk. I teraz uwaga, dobra informacja. Co prawda nie zawsze spotkacie na ścianie wspinaczkowej pełno odciągów, na których będziecie mogli ćwiczyć techniki ich łapania, ale prawie każdy duży chwyt da się złapać nie tylko na nachwyt, ale też na odciąg właśnie. W ten sposób dając sobie świetną okazję do przećwiczenia techniki łapania chwytów tego rodzaju. Polecam robić to, jak większość ćwiczeń technicznych, w późnym okresie rozgrzewki, kiedy jeszcze wspinamy się po rzeczach łatwych, ale już jesteśmy na tyle rozgrzani, że nasze ciało pracuje, jest elastyczne, biodra mamy rozluźnione i wszystkie pozycje jesteśmy w stanie wykonać najlepiej jak potrafimy, bo więcej nie jest nam w tym momencie do niczego potrzebne.
Mogę iść?
Poczekaj, Mary.
Smrodek dydaktyczny. Węzeł na końcu liny uratuje wam kiedyś życie? Możesz. Mary będzie się teraz wspinać zupełnie swobodnie, natomiast starając się jak najczęściej pracować ciałem na boki przy łapaniu chwytów techniką odciągową. I uwaga, ciało idzie w prawo, bo lewa ręka była na odciągu, teraz prawa ręka w odciągu, więc lewa noga skręcona odchyla ciało w lewo. Od czasu do czasu można się skręcić, od czasu do czasu przysiąść na nodze. Te ćwiczenia, o których mówiliśmy wcześniej, należy systematycznie włączać w swoje wspinanie, już nie w charakterze ćwiczenia, ale jako integralny tego wspinania element. Znakomitą okazją do ćwiczenia poprawnego wspinania o prostych rękach i obniżonych biodrach są wszelkiego rodzaju wspinaczki po kantach, zwłaszcza jeśli kant taki jest orężny w dużą ilość dobrych chwytów. Nie tylko bardzo łatwo będzie nam wówczas yy, zachowywać techniczne reguły, o których dzisiaj mówiliśmy, ale w dodatku pojawi się także nowy element techniczny, mianowicie dwie nogi postawione na stopniach po dwóch stronach kantu pracują siłami o przeciwnych zwrotach, dzięki czemu niejako ściskamy kant nogami, tym samym jeszcze bardziej odciążając ręce. Nie muszę wspominać o tym, iż zasada trzech punktów podparcia obowiązuje przez cały czas, podobnie jak zasada mówiąca o tym, że wszystkie ruchy wyprowadzamy korzystając najpierw z siły nóg. Ręce zaś zginają się dopiero pod wpływem ruchu na nogach. Na koniec dwie ciekawostki. Nasz dociekliwy złośliwiec mógłby zapytać, no dobrze, przy nachwytach ciało w dół, przy odciągach ciało w bok, a co się dzieje na podchwytach, czyli chwytach, które łapiemy od dołu? I tutaj odpowiedź jest bardzo prosta. Konsekwentnie ciało idzie tym razem do góry. Muszę podejść nogami wyżej i wtedy ten podchwyt będzie działał bardzo dobrze. A druga ciekawostka to jedno ćwiczenie o charakterze delikatnie dygresyjnym wobec tego, o czym dzisiaj mówiliśmy, ale bardzo wskazane w początkach waszego wspinania. Znajdźcie sobie na pionowej albo nawet lekko połogiej ścianie jakiś naprawdę dobry stopień i spróbujcie usiąść na nim na jednej nodze w taki sposób, ażeby dać radę puścić ręce. Na początku może być to trudne i wtedy sugeruję wspomóc się jakimś stopniem poniżej. Po jakimś czasie taka pozycja okazuje się na tyle wygodną, że można pracować rękami zupełnie swobodnie. W trakcie tych dwóch odcinków powiedziałem kilkakrotnie, że techniki, o których mówię, mają charakter zupełnie podstawowy. Niemniej jest z nimi podobnie jak z podstawowymi regułami gry w szachy. Nauczywszy się ich na samym początku, musimy pozwolić im towarzyszyć przez cały czas naszego szachowego czy też wspinaczkowego rozwoju. Podsumowując te dwa pierwsze odcinki naszego cyklu, chciałbym zwrócić jeszcze Waszą uwagę na kilka podstawowych reguł dotyczących treningu, nie tylko wspinaczkowego, ale w ogóle sportowego. Nigdy nie zaniedbujcie dobrej rozgrzewki przed wspinaniem, która powinna zacząć się od ćwiczeń ogólnych, ażeby następnie przejść do wspinaczek po rzeczach zupełnie prostych. Pamiętajcie, że wszelkie techniki wspinaczkowe, które macie zamiar przećwiczyć, powinny być ćwiczone w pierwszym okresie treningu, kiedy jesteście już dobrze rozgrzani, ale jeszcze nie zmęczeni. Pamiętajcie też o tym, ażeby po każdym treningu poświęcić trochę czasu na uspokojenie, schłodzenie organizmu, na wykonanie raz jeszcze kilku prostych rzeczy, wspinaczkę na kilku prostych drogach, ażeby nie iść do domu zaraz po tym, kiedy wstawialiśmy się w drogę naszego życia. I rzecz być może najważniejsza, na którą narażony jest niemal każdy, kto staje się fascynatem wspinania, miraż przyrządów treningowych, mikro i makrocyklów przygotowania fizycznego, który wielu wspinaczy odwiódł skutecznie od wspinania i zamienił ich w mistrzów drążka czy kampusa. Te przyrządy są ważne, choć na razie wam nie bardzo potrzebne. Pewnego dnia staną się pewnie elementem waszej wspinaczkowej codzienności, ale nigdy nie mogą wam przysłonić tego, że we wspinaniu, i to jest prawdopodobnie w tej aktywności jedną z najpiękniejszych rzeczy, najważniejszą rzeczą, najlepszym treningiem, a jednocześnie najprzyjemniejszym elementem jest samo wspinanie. Na tym kończę i zapraszam na kolejne odcinki.